Moi kochani, bardzo mi miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Dzisiejszym tematem będą wróżby z kart Tarota. Wróżby, które wykonuję dla Was, gdy jesteście w potrzebie. Jeżeli trafiasz na moją stronę, to nasze spotkanie na pewno nie jest przypadkowe. W życiu nie ma przypadków, które są bezwartościowe lub bez znaczenia. Wszystko ma swoją wartość, przyczynę i cel. Z pewnością pozytywne siły nadprzyrodzone skierowały Cię do mnie, bym wskazała dla Ciebie drogę lub właściwe rozwiązanie. Dlatego zrobię wszystko, co w mojej mocy, by Ci pomóc. Analizy, przepowiednie i porady wykonuję w pełnym skupieniu i w samotności. Gdy analizy są gotowe, przepisuję je z notatek na czysto i wysyłam na wskazany adres e-mail. Po otrzymaniu analizy zawsze można o coś dopytać. Dlaczego pisemnie? Wybieram zawsze wróżby pisemne, gdyż spotkania osobiste są zbyt ulotne i można wróżbę źle zrozumieć. Pisemnie wszystko jest dokładnie udokumentowane i można do przepowiedni lub rady wrócić za jakiś czas. Czas oczekiwania na wróżbę. To dla mnie bardzo, bardzo ważne, by każda analiza była idealna, dokładnie sprawdzona i w pełni odpowiadała na Twoje pytania. Dlatego wkładam w nią tyle czasu i pracy. Przy analizach prostych czas oczekiwania to mniej więcej trzy dni. Jeśli jednak jakieś odpowiedzi będą niejasne, to dokonuję kilku dodatkowych rozkładów. I wówczas bardzo proszę o cierpliwość, gdyż oczekiwanie może się przedłużyć o dwa lub więcej dni. Analizy na całe życie i bardzo skomplikowane to czas oczekiwania pięciu do dziesięciu dni. Moja praca magiczna opiera się na boskiej zasadzie wymiany i równowagi. Wszystko we wszechświecie funkcjonuje zgodnie z harmonią i wyrównaniem. Z tego powodu nie używam w mojej pracy cennika, który miałby opisywać moje usługi. Jestem medium. Ty wiesz najlepiej, ile jest dla Ciebie warte osiągnięcie Twojego celu, zrealizowanie Twojego marzenia, uzyskanie odpowiedzi. Dlatego wymiana powinna nastąpić według tej zasady i według tego wymiaru.
Proszę, przemyśl bardzo dokładnie tą kwestię. Zapal białą świecę i zastanów się, ile zaproponować dla mnie za wróżbę i poradę w Twojej sprawie. Wsłuchaj się w siebie, a uzyskasz odpowiedź. Czasami odpowiedź na to pytanie jest dość trudna, dlatego na mojej stronie zamieściłam najczęściej otrzymywane propozycje. Możesz po prostu wybrać jedną z nich. Moi kochani, w tym miejscu należy dodać kilka informacji na temat magicznej zasady wymiany i równowagi. Jak już sama nazwa mówi, wymiana powinna być proporcjonalna do nakładu tego, co otrzymasz. Tak łatwo się skusić na różne bezpłatne usługi magiczne. Proszę, miejcie to na uwadze. W magii, tarocie i innych tego typu praktykach nie ma nic za darmo. Za wszystko trzeba zapłacić. Czasami pieniążkami, jest to forma energii, a czasami swoją własną energią życiową bezpośrednio. Bierzesz coś za darmo, zapłacisz siedmiokrotnie energetycznie. Dlatego często po takich praktykach czujesz osłabienie, depresję, ból głowy, coś ci nie wychodzi, masz pecha, zgubisz pieniądze. Można wymieniać w nieskończoność. Jeśli dzieje się coś złego, czujesz słabość. Oznacza to, że ktoś pobrał twoją energię życiową. Zastanów się, kiedy korzystałaś lub korzystałeś z magii, wróżby czy horoskopu za darmo. W każdej praktyce magicznej, w każdej sytuacji życiowej energia musi płynąć. Magiczna zasada wymiany i równowagi.